Widzowie, tutaj montujące stworzonko z przyszłości, które chciałoby was ostrzec przed niemiłosierną ilością cringe'u, która zaraz wyleje się z waszych ekranów. Jak również za jakość tego wideo. No cóż, nagrywam kamerką komputerową, więc jakość nie jest taka sama jak na vlogach, jednakże mam nadzieję, że w niedalekiej bądź bardziej dalekiej przyszłości to zmieni. Jednakże ja już wam nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania materiału. Witam was widzowie, jestem Aga i ze mną jest Bingo. Zapraszamy do pierwszego na moim kanale Let's Playa, Gameplaya, jak zwał, tak zwał. Będzie to Portal 2 w trybie komór dla pojedynczego gracza z komór społeczności. Będzie to taka mała zapowiedź, małe odniesienie do tego, co będzie się działo na live, gdyż plan jest taki, żeby ogrywać właśnie Portal 1, Portala 2. Myślałam nad jakimś horrorem, ale
I've just been notified that one of our test subjects may have angered the sentient cloud by beginning testing early.
co się stało?
Now, as you all know, the cloud has banned all camera technology. Hates getting its picture taken. So this will have to be on the honor system. Will whoever started testing early please go outside so they can be consumed by the cloud?
Oh, wait, what? I byłam w takim już, tak mnie to zszokowało, że zapomniałam, co mówiłam. Zobaczmy, co nas będzie czekać. O, cuby, hopki. Co nie spanielu? Cuby i hop. Nie, ja tam nie idę, tam jest żel. Nie, nie, wypuśćcie mnie. O, mój nazareński. Coś myślę, że ja to pamiętam, jak to było. To nie było jakiejś takiej możliwości właśnie, że to... No to, bo to bez cuba musi być. Tylko, że dalej... Chciałabym jakoś to... Oj, pomylił mi się, no. Kubik, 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 na kubik! Pierdzie. Kubik! <laughs> Nie będę latać jak ostatni debil za cubem. Czy będę? <laughs> Ale to nie było to właśnie, co je myło? I to nie jest zabawa.
Złapię, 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 nie złapię. O! Kurwa, co ja jestem robić? Chodź tu. Jej. I to będzie... <laughs> No nie, to błagam. No i to nie było to, co je myło, tak, to jest to, co je myło. Chwileczkę. Ludzie mówią, że psy to nie dzieci. Ja bym się nie zgodziła, bo moje fur baby to wybitne fur baby. Hararara. Nie wiem, jak ja to tam chciałam szczerze zmieścić. Czekajcie, bo ja już się tutaj pogrężyłam. Dość mocno się. Nie. Nie mam postaci, jestem ludzikiem. Dobra, i to mi pewnie teraz opuści. Tak. Mam... Czekaj, to mi opuściło to. Nie wiem, co próbuję Za dużo spryciarzy chyba. Mhm. Ale zaczekaj. Ale to jak kliknę, to mi tamto go nie zintegruje? No właśnie. O matko, Revelation, no to... Szykujcie popcorn. A jednak nie. Dobra. Czy w ten sposób? Tutaj nie mogę. Dobra, wrzucimy tą kostkę jeszcze raz tu. Zrobimy coś głupiego, bo to byłoby zbyt oczywiste, żeby tylko po jedną rzecz to było. Woda mi nic nie zrobi.
Fuck, fuck. Au! Dobra. Dobrze. Tylko nie wiem. Ajajajaj. Tak. Dobrze. Ja miałam z tyłu głowy to, że ja muszę tam wleźć. I zapomniałam o tym, żeby tam wleźć. O, dajcie mi po prostu tę kostkę. O, dzięki. Mam kostkę. Dobrze. To teraz robimy tak. Kładziemy kostkę. I... Why I'm so stupid? Czekaj, bo to nie ma sensu w takim razie. A, bo widzisz. Dobra. Ale ja się właśnie... A! Ja nie wiem, czy jestem tak... Tak, i ja przelezę tędy. Będę mogła przeleźć wtedy tu. I wtedy będę mogła sobie łatwo, łatwo. Teoretycznie. Let's try. Co się może zadziać? Mam wrażenie, że ja robię totalną głupotę, szczerze. Dobra. Okej, więc jest tak. Tylko że teraz... Co mi to miało dać? No bo z jakiegoś powodu to jest tu i ja się potrzebuję dostać tam, a mój plan... Na czym polegał mój plan? A dobra, bo ja już byłam gotowa znowu zwątpić. Może nie warto w siebie od razu wątpić? Okej. Okej. Jej, udało się. Nice! Nareszcie! Mówię, to nie było ciężkie. To właśnie było w tym najgorsze, że to nie było ciężkie. Mi po prostu mózg przestał działać. I udało się. To może mnie ma pożreć chmura? Jej! Udało się.
Ależ to było lamerskie z mojej strony. No, ale chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam się to podobało i dotrwaliście do tego momentu, chociaż nie wiem, czy portal to jest dobry <laughs> pomysł na livestream, bo nawet jakby coś mi nie wychodziło tam, to tego nie wytnę, tylko ludzie będą widzieć i to w czasie rzeczywistym, jak bardzo mi to nie idzie. Jednakże mam nadzieję, że i ja, i wy będziemy się razem świetnie bawić. Jeszcze nie jestem na 100% pewna, czy będzie to portal, czy coś innego, ale no najbliższy live taki jest plan, chyba że wspólnie wpadniemy na coś innego. Ale tymczasem dziękuję wam za oglądanie, zostawcie lajka, subskrypcję oraz komentarz. Trzymajcie się, bye!